Witajcie, otwarcie Trzmiela już za nami. Jednym ze znakomitych gości był Paweł Mielniczek, mistrz aquascapingu. Założył na żywo Hardscape. Myślałem, że dźwięk i jego komentarz się nie nagra. Jednak coś słychać, wybaczcie, nie za dobrze, ale słychać, ale wolałem, żebyście posłuchali mistrza, niż żebym ja się bawił w głuchy telefon i powtarzał jego słowa. Także zapraszam serdecznie na film, zobaczcie, co zrobił.
Pochłania, a później oddaje. Mało kto to stosuje, bo wszyscy myślą, że węgiel po tygodniu się wyrzuca. To jest, powiedzmy, że błąd. Drugą warstwą podłoża, które ja polecam, jest e, lawa Black Soil. E, Jest to podłoże oparte na, na lawie. Zawiera w sobie minerały oraz mikroelementy. Co ono nam daje? Daje nam to, że po pierwsze ułatwia nam przepływ wody w akwarium. Nie mamy wtedy stref beztlenowych tak naprawdę. Druga kwestia, ma w sobie już wszystkie minerały plus bakterie. To też jest bardzo ważne na start każdego akwarium. Trzecia rzecz, tak jak mówiłem, to jest łatwiej się ukorzeniają rośliny i dzięki temu też zwiększamy sobie żywotność naszego podłoża. Chemii, szczególnie jeżeli chodzi o pałeczki i nawozy podżwirowe. Trzecim etapem naszego podłoża jest Aquaforest Natural Substrate. Jest to podłoże bardziej podżwirowe, ja bym to nazwał, oparte na ziemi, glinie oraz nawozach, tak? Wygląda dosyć specyficznie, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć. Wymaga e, tak naprawdę przykrycia. Problem polega na tym, że tam akwaria na soilach z sześć miesięcy one wyglądają super, a później z każdym miesiącem jest coraz słabiej tak naprawdę. E, najlepsze rozwiązanie to są soile.
A czemu pod substrat też dałeś e, lawę?
Jest to, tak jak mówiłem, po pierwsze w lawie z Aquaforesta masz, ona jest nasączona już bakteriami i nawozami. Po drugie zwiększa przepływ wody, co zmniejsza Ci po prostu strefy beztlenowe, a druga kwestia też ułatwia Ci ukorzenienie się roślin.
Wiadomo, teraz robimy totalnie na żywo, więc tutaj nie ma nic przemyślanego. Jest to układ, który po prostu opada sobie w konkretną stronę, w lewo albo w prawo. Ze względu na to, że jest to po prostu wąskie akwarium, łatwiej nam takie coś ułożyć, tak? Poza tym potrzebujemy też mieć też jakieś ułożenie z tyłu oparte na, yy, które będzie już mamy. Trwało to szybko, tak? Eee, trochę dłużej. Aquaforesta można wykorzystać wiele różnych rzeczy. Na przykład do klejenia kamieni. E, Aquaforest posiada fajny klej, który stosujemy do tak, na, tak naprawdę akwariów morskich. E, ale możemy spokojnie kleić też. E,
Pokaż, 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 pokaż.
szukamy miejsc takich oczywiście, które po pierwsze nam idealnie złapią naszą aranżację, ale dwa też e,
A czemu pan papier wkłada?
sobie klejem, tak, standardowo. Mogę nawet go na chwilę podnieść.
Się nie dziwię w tym słońcu.
Pełna, jak widzicie, prawie już nie rusza. Oczywiście usztywnienie tego e, możemy jeszcze kleić to z kamieniami w ten sam sposób. Natomiast e, no dzisiaj tego nie będziemy robili ze względu na to, że jakby ktoś się chciał skusić na zakup tej aranżacji, to oczywiście tutaj trzeba rozmawiać e, ze sklepem.
No. Pokaż pas, bo ja dopiero teraz go zobaczyłem.
Proszę bardzo.
Ja pierdziulu.
No.
No, trzeba kombinować.
Spo, spokojnie, spokojnie. A, tak, zamiataj, zamiataj, będzie.
Zamiatam, panie dyrektorze, tak.
Zamiataj, zamiataj, będzie na filmie. O, dobra, dziękuję.
Wciskamy sobie między korzenie, kamienie i nic nam nie, wy, nie wysypie się, tak? Robimy coś razem.
Dobra.
Widzisz, pomysł się zrodził.
A tą lawę to całą będziesz przykrywał, czy, czy ona będzie widoczna?
O.
Lawa już jest przykryta dawno.
Jak, jak?
Lawa już jest dawno przykryta. Pierwsza warstwa to jest węgiel, później masz lawę. Mieszało.
Jak, jak zachować warstwy, tak? Na dole był węgiel, później substrat, jeszcze
Węgiel, lawa, natural substrate i dopiero na to dajesz w podłożu, tak? Eee, to, to jest, powiem Ci, całkiem normalne.
O, posyp, posyp, bo się nagrywa. O. O.
I to jest zalecane, z tego względu, że nie ma stref beztlenowych fizycznie, tak? Nawet jak grzebiesz w tym zbiorniku i musisz coś sobie przesadzić, to nie masz wybuchu siarkowodorów i tak dalej w ogóle w zbiorniku, nie? Zmniejszasz ryzyko i to bardzo dużo.
Wiesz co, szkoda, że tego się twojego komentarza nie nagra, bo nie będzie go słychać, bo fajny jest. A powiedz, jeszcze będziesz przykrywał tu soilem tą prawą stronę?
Jeszcze to, jeszcze to przykryję. Je...
<laughs> Ale faktycznie, to co to są za kamyczki? Wyglądają jak takie małe otoczaki.
Fajne, co?
No, co to jest? Pomyśl nam powiedzieć?
Kamyczki.
Kamyczki. Okej, to są kamyczki, jakby się ktoś pytał. Jak na jakichś zawodach.
Co mam Ci powiedzieć? Dlatego nie jeżdżę na zawody.
No.
<laughs>
Człowiek nie zdąży się zastanowić, co ty tutaj robisz, a już jest zrobione.
Znaczy no teraz już wykańczam tak naprawdę sobie pod, że tak powiem, no start jest najważniejszy. Ja yy, od jakiegoś czasu używam Aquaforesta yy, i robię to w ten sposób, że
Praca Pawła Mielniczka trafiła do salonu. Można zobaczyć ją na żywo, ale nie wiem jak długo, bo z tego co słyszałem będzie wystawiona na sprzedaż. Także zapraszam chętnych, trzymajcie się ciepło, cześć!